Mała przerwa na obiadek i lecimy z kolejną częścią najbardziej losowych rzeczy, które zrobiłam w tym tygodniu. Odkryłam dzielnicę bogaczy. Wiecie, ja mieszkam w Środzie Wielkopolskiej. Niewielka mieścina, 20 tysięcy mieszkańców. Byłam pewna, że już znam każdy jej zakamarek na pamięć. A tu ostatnio poszłam sobie na spacer i trafiłam na ulicę z tak bogatymi chatami, że w Simsach nawet z modami bym takich nie wybudowała. No i teraz codziennie wracam na tę ulicę, tylko po to, żeby pogapić się na domy. Ja się nie zdziwię, jak któryś z mieszkańców w końcu wezwie policję. Ja bym wezwała. Jestem creepem, przyznaję. No i ostatnia losowa rzecz tego tygodnia. Poszłam kupić czekoladę Zenka Martyniuka.
Przez twe oczy twe.
Właśnie tego. To było duże wyjście z mojej strefy komfortu, bo wyobraźcie sobie podejść do pani w sklepie, wypowiedzieć z siebie zdanie: dzień dobry, poproszę czekoladę Zenka Martyniuka. Nie wiem, może to tylko dla mnie brzmi tak cringe'owo. No ale chciałam spróbować tej czekolady, więc założyłam kaptur i ciemne okulary, żeby nikt mnie nie rozpoznał, bo cringe. No i podchodzę do tej pani i mówię: dzień dobry, poproszę czekoladę Zenka. Nie mamy dzisiaj. Że co? Walczyłam ze sobą ostatni miesiąc, żeby zebrać się na odwagę, a ta czekolada postanowiła się wyprzedać. Ja już tam nie wrócę. Duma mi nie pozwoli.